Siemano wszystkim, jestem w trakcie nagrywania kolejnej wyprawy wędkarskiej dla Was. I słuchajcie, skwar niesamowity, GoPro cały czas się przegrzewa. Ten film zamierzam zrobić dwuczęściowy, czyli łowienie w dzień na bolonkę do samego wieczora, aż się ściemni. Później przechodzę na zestawy gruntowe. No i zobaczymy, poszukamy może węgorza na rosóweczkę. Pierwsza część tego filmu, czyli łowienie z bolonki w dzień, pojawi się prawdopodobnie jutro, a nocka wleci za tydzień w sobotę. Ostatnio jeden wrzuciłem film z wyprawy wędkarskiej. Niestety YouTube oznaczył go, że tam są bardzo drastyczne sceny, także nie został on wypromowany, tylko jeżeli miałeś subskrypcję, to mogłeś go zobaczyć albo bezpośrednio wejść na ten kanał, a tak to YouTube ci nie polecił. Jeżeli masz ochotę, to zobacz, jakie tam drastyczne sceny są, ale ostrzegam. Jeżeli jesteś o słabych nerwach, to nie radzę oglądać tego filmu. Tymczasem dalej się tutaj chilloutuję na tych rybkach. Mega jestem zadowolony, bo mnie nie ogranicza żaden czas tak naprawdę dzisiaj. Dzisiaj i jutro mogę sobie wrócić z tych ryb, o której będę chciał, także no chłonę po prostu tą przyrodę. Mam nadzieję nagrać dla Was jakiś film fajny. Na razie bez kontaktu z rybą, ale może w końcu. Dobra, połamania, trzymajcie się.